Front Mission, pomimo upływu lat i silnej konkurencji, niezmiennie pozostaje mą ulubioną serią gier taktycznych. Mowa oczywiście o jej głównych odsłonach, jako iż spin-offy celują raczej w fanów akcji i poza nielicznymi przypadkami są średnio udane. Tymczasem nawet archaiczny i dość prosty w porównaniu do kolejnych części Front Mission jeden, wydany pierwotnie na szesnastobitowego Super Nintendo, potrafi i dzisiaj usilić przed monitorami fanów główkowania. Zresztą każda kolejna część, pomimo dodawania nowych mechanik, ewolucji starych, zawsze bawiła tym, co od początku było w niej najważniejsze. Czyli świetną fabułą, systemem kustomizacji mechów oraz walkami, w których jedna błędna decyzja potrafiła przekreślić cały nasz plan na najbliższe kolejki.
Z perspektywy czasu trochę żałuję, iż nie omówiłem tej serii, jak to od dawna już robię, w jednym tylko materiale, co zdecydowanie ułatwiłoby mi wypunktowanie wszelkich różnic oraz ewolucji z gry na grę. Choć z drugiej strony, biorąc pod uwagę, iż przejście każdej z tych gier zajęło mi około trzydziestu godzin, a jest to już część piąta, co do której tak mam pewne mniejsze lub większe
Ale, ale, ale...
No, mi się wydaje, iż jest dobrze jak jest.
Fabuła chociażby jest tu jednocześnie najlepsza, jak i najgorsza w serii. Z jednej strony dając nam naprawdę fajnego protagonistę i pozwalając śledzić jego rozwój przez blisko pół wieku. Przede wszystkim ukazuje znane nam zdarzenia i konflikty z wszelkich wcześniejszych odsłon. Tyle, że tym razem z nieco innej perspektywy, nadając im często głębszego kontekstu oraz lepiej objaśniając. Decyzja ta jest jednak fajna, tylko w teorii, gdyż to przez nią gra trafia raczej tylko i wyłącznie do istniejących już fanów serii, podczas gdy dla całej reszty będzie to tak jakby rzucanie z konfliktu w konflikt, bo przecież jesteśmy superkomandosem i tyle. Podobnie ma się kwestia zmian wprowadzonych w samej rozgrywce. I o ile szalenie podoba mi się wyższy poziom trudności tej odsłony, tak zmiany w balansie sprawiają, iż jest ona dość mozolna oraz powolna w porównaniu do wcześniejszych. Wiele osób uważa trzecią odsłonę za zdecydowanie najłatwiejszą, ale ona po prostu bardzo nagradza dobrą taktykę oraz walkę ofensywną, niemal całkowicie eliminując opcje defensywne. Piątka jest tego odwrotnością.
Zwrócę jeszcze uwagę na to, iż jest to już kolejna część serii, która oryginalnie pojawiła się jedynie w Japonii. Fortunnie fani zadbali o to, by każdy, tak długo jak zna język angielski, mógł się z nią zapoznać.
Tak czy inaczej, jeśli chciałbyś, tak jak ja, dodać oryginał do swojej kolekcji, tą grę, jak i wiele innych fajnych przedmiotów, ciekawostek, najlepiej, najtaniej zakupić poprzez ZenMarket.
Regularnie robię zakupy w Japonii, jednak aby uzyskać najlepsze, czyli lokalne ceny, należy polecieć tam samemu, co niestety może okazać się bardzo kosztowne. Alternatywą jest mieć kogoś na miejscu w celu pośredniczenia w takich zakupach. A tym kimś jest nie kto inny jak ZenMarket. Portal, za pomocą którego zrobisz zakupy bezpośrednio na lokalnych serwisach aukcyjnych oraz sklepach. Rzadkie, ekskluzywne dla tego regionu gry oraz warianty konsol, oryginalne akcesoria, figurki, zabawki czy nawet kosmetyki. Panie i panowie z ZenMarketu następnie ci je ładnie zapakują i wyślą pod wskazany adres. Kupowanie na ZenMarket jest banalnie proste, jak gry wychwalane przez profesjonalnych growych dziennikarzy. Wybierasz serwis, który chcesz przeszukać, wpisujesz nazwę tego, czego dusza zapragnie i następnie czekasz, aż wybrane produkty trafią do magazynu w Osace, po czym wybierasz i opłacasz sposób dostawy. Z moim linkiem i kodem mocnybrowarek na start otrzymasz tysiąc jenów na wysyłkę. No dalej, spraw to przyjemność i zamów oryginalną japońską dziewczynkową poduszkę do przytulania.
すぎたか。
少佐はいつもああだ。
ひよこめ。
安心しろリン。まだお前の部屋の話しかしてない。
Zaczynając od zalet. Front Mission pięć jest najbardziej, że tak powiem, filmową grą w serii. Praktycznie wszystkie wydarzenia przedstawiane są za pomocą wysokiej jakości filmików F M V, albo też profesjonalnych cutscenek na silniku gry. I jest to ogromny krok w dobrą stronę względem prostych cutscenek wykorzystujących głównie okienka z tekstem. I ten zabieg regularnie nadaje odpowiedniego dramatyzmu, a jako iż gra skupia się na jednej z postaci, jaką jest Walter Feng, i umożliwia śledzenie rozwoju fabuły z jego perspektywy, pozwala jednocześnie lepiej go poznać oraz się z nim utożsamiać. Zresztą na polubienie tej persony mamy całe pół wieku. I faktycznie, trzeba przyznać, iż z początku nie jest to specjalnie ciekawy gostek. Ot, narwaniec z akademii, który całkiem sprawnie wykorzystał daną mu szansę na awans. A w kolejnych z pewnością nie przeszkodzi bycie ulubieńcem głównej przełożonej, z którą regularnie ląduje się pod kołderką.
よし、解散だ。全員機体チェックを開始。
Jest to zaprawdę bardzo ciekawa decyzja twórców, bo powiedzcie mi, jaka inna gra pozwala wam śledzić poczynania głównego bohatera przez niemal całe jego życie, aż do odejścia na emeryturę? Inna sprawa to, że Feng w pewnym momencie naprawdę nieźle się rozkręca. Jeśli odpowiednio prowadzić będziemy wszelkie dialogi, to nie odpuści on żadnej napotkanej na służbie piękności. W tym doktor Emil Kamiński, która kręciła również z protagonistą Front Mission trzy w tamtej grze. Przynajmniej tak długo, jeśli zdecydowaliśmy się dołączyć do Amerykanów.
Kazakhstan is the greatest country in the world.
なあ、
向こうにグレンはいるかな。わからん。向こうは攻撃してくるかな。わからん。
Jednocześnie gra przez cały czas wierci wątek przyjaźni Fenga z dwoma jego ziomeczkami z czasów dzieciństwa, z czego jeden jakoś tak się stało, że wylądował po przeciwnej stronie konfliktu. I muszę przyznać, iż wątek ten szybko staje się zdecydowanie ciekawszy niż z początku zakładałem. Oraz co ważniejsze, poszedł w stronę, której się zwyczajnie nie spodziewałem, więc naprawdę solidny punkcik za to. Kolejny należy się za to, iż gra nie boi się uśmiercać naszych towarzyszy, albo też w bardzo realistyczny sposób nie pozwolić któremuś podążać za nami, gdyż zwyczajnie nie przeszedł trudnej selekcji do jednostek specjalnych. Choć z drugiej strony na miejsce każdego w ten sposób usuniętego trafia inny. Z jednej strony ciekawszy, choć ciekawszy w tym przypadku to bardzo mocne słowa, gdyż ogólnie w tej grze postaci drugoplanowe nie są zbyt ciekawe. Wrócę tu do według mnie najlepszej gry w serii, w której każda postać była świetnie rozpisana, była ciekawa, miała swój wątek, rozwijała się na przestrzeni gry, a było ich zdecydowanie więcej i ponadto większość z nich służyło jednocześnie za antagonistów, gdyż odsłona ta miała dwa sposoby na dotarcie do końca przygody. Tutaj tymczasem, no, bieda. A to pomimo, iż z każdym możemy regularnie ucinać sobie pogawędki w barakach, na stołówce albo też na siłowni.
すぐに支度をしろ。アラスカへ飛ぶぞ。
I właśnie tym, co już niekoniecznie spodoba się każdemu, jest fakt, że gra tak naprawdę nie ma jakiejś tam swojej epickiej fabuły, a przez te pół wieku będziemy jedynie brali udział w konfliktach znanych z wcześniejszych części serii. I tutejsze wątki są pod to jedynie podczepiane. To znaczy, iż gdy Feng jest jeszcze młodym kadetem, weźmie udział w hufmańskim konflikcie pomiędzy U S A a sojuszem Australii, Japonii oraz Korei o ważną strategicznie wyspę. I to właśnie ten konflikt jest kołem napędowym pierwszej części gry. Tyle, że tam bierzemy w nim udział po drugiej stronie. I tutaj ciekawostka. Powstały po premierze piątki port Front Mission na D S a dodaje nawet postaci z tej gry do tamtej, co jest mega smaczkiem. I to właśnie podczas tego konfliktu gra zdradza najwięcej o dawnych losach głównej paczki z Fengiem na czele, przez co jest równocześnie najciekawsza. Następnie bierzemy udział w konfliktach z dwójki oraz co nieco z czwórki. Niestety, z tej mniej ciekawej części tamtejszego konfliktu. Przypomnę bowiem, iż Front Mission cztery traktował jednocześnie o dwóch wątkach, gdzie każdy miał swe unikalne postaci. I tym zdecydowanie ciekawszym był ten opowiadający o konflikcie europejskim, gdzie też Polska stała się największą potęgą gospodarczą tej części świata, co nie spodobało się Niemcom, więc ci postanowili wraz z ruskimi zdradzić Unię Europejską i podzielić się terenami Polski, skąd my to znamy.
Niestety, piątka opowiada o tym zdecydowanie mniej ciekawszym wątku w Ameryce Południowej.
Ostatnia porcja gry dotyczyć będzie projektu Midas oraz powiązanej z nim grupy terrorystycznej. Jak dobrze pamiętamy, to właśnie ten projekt doprowadził do konfliktu będącego osią napędową Front Mission trzy. I fajnie, że możemy przyjrzeć się tym wszystkim wydarzeniom z innej perspektywy. Ale po pierwsze, jest to jedynie smaczek dla fanów tamtych gier, a po drugie, prawda jest taka, że im dalej w las, tym mniej zwraca się uwagę na jakieś osobiste, ciekawe wydarzenia dotyczących bohaterów tej gry, a tym bardziej wszystko przypomina: masz, idź tam i rozdób opozycję w drobny mak, bo tak trzeba i już, no idź spierdaj. Dopiero pojawienie się pewnego terrorysty naukowca sprawi, iż podniesiemy brew w geście zaciekawienia. Ale to będzie już końcówka tej przygody, więc no rychło w czas. Jeśli o gameplay chodzi, no na pierwszy rzut oka piąta odsłona frontowej misji wygląda identycznie jak czwarta. Większość zmian jest czysto kosmetyczna, a największa, w moim odczuciu, nie wpływa na grę pozytywnie. Zaczynając od podstaw. Mięchem gier z serii Front Mission jest kustomizacja mechów. Każda kończyna bowiem charakteryzuje się własnymi statystykami, posiada własny pasek wytrzymałości i może zostać zniszczona w walce. Utrata dowolnej ręki uniemożliwi nam atakowanie trzymaną w niej giwerą. Zniszczenie nóg odbierze mechowi możliwość poruszania się oraz wykonywania jakichkolwiek uników. A dopiero zniszczenie korpusu zakończy się widowiskową eksplozją. I nasza brocha w tym, by złożyć drużynę będącą w stanie poradzić sobie z najróżniejszymi przeciwnościami, a jednocześnie wprawnie uzupełniającą swe słabości. Mech do walki na dystans nie musi być najwytrzymalszą maszyną na świecie, więc możemy dobierać mu części zwiększające chociażby celność oraz zasięg ruchu. A jako iż mniej wytrzymałe elementy Wanzera są równocześnie lżejsze, niegłupim pomysłem byłoby dołożenie komory załadunkowej, pełnej sprzętu do przeprowadzania napraw na polu walki. Z kolei maszyny przeznaczone do walki na bliższych odległościach i skupieniu ostrzału na sobie powinny być przede wszystkim wytrzymałe, a według mnie również szybkie, by móc sprawnie manewrować oraz w razie potrzeby wycofać się. I tutaj warto poświęcić odrobinę celności czy nogi ułatwiające pilotowi wykonywanie uników na cięższy i bardziej wytrzymały sprzęt. Oczywiście, podobnie jak w poprzedniej grze, możemy wyposażać nasze maszyny w plecaki umożliwiające przeprowadzanie napraw czy walkę elektroniczną, która skutecznie obniża celność wrogich maszyn, czy nawet chwilowo wyłącza pewne ich systemy. Jednak tutaj wkracza również specjalizacja naszego pilota. Jeśli bowiem odpowiednio często będzie on wykorzystywał ataki E M P, Z czasem nie tylko zwiększy ich skuteczność, ale odblokuje nowe, potężniejsze zdolności dla tej klasy. Snajper z kolei odblokuje chociażby zdolność zwiększenia jego celności, albo nawet możliwości wystrzelenia pocisków przebijających przez dwa, trzy cele.
I powiem wam, że ten element gry jest świetny, jak zawsze, jak w każdej części serii. Szybko jednak natrafimy na pewne problemy, które nie tyle zepsują nam tę grę, co stanowić będą stałe źródło irytacji, której próżno było szukać we wcześniejszych grach z serii.
Zaczynając od najgorszego. Poprzednie gry w serii miały możliwość skorzystania z symulatora w celu zdobycia dodatkowego doświadczenia dla pilotów oraz gotówki, jeśli jej nam akurat brakowało. Była to bardzo sensowna mechanika, pozwalająca słabszym graczom zwiększyć swoje szanse poprzez dozbrojenie mechów oraz zdobycie lepszej umiejętności dla pilota. I tutaj również znajdziemy symulator, ale wygrywanie walk z wirtualnymi przeciwnikami nagradza nas jedynie doświadczeniem dla pilotów. A jakby nie patrzeć, części do naszych maszyn są w tej osłonie droższe niż kiedykolwiek przedtem. Przy czym sama w sobie jest to zdecydowanie najtrudniejsza gra w serii, więc każdy lepszy karabin, korpus czy mechaniczna ręka jest tu na wagę złota. No cóż, dodatkowe fundusze możemy pozyskać poprzez obstawianie zakładów w arenie. Jest to najgorsza mechanika tego typu, jaką w życiu widziałem. Wystawiamy naszego zawodnika, obstawiając pewną kwotę, wybieramy przeciwnika i obserwujemy, jak sztuczna inteligencja dostaje nagle napadu sraczki, pomijając kolejki, poruszając zawodnikiem bez ładu i składu, a czasem nawet atakując. Tak, nie kierujemy tu poczynaniami naszego zawodnika, a walka jest w pełni zautomatyzowana. Przez co tak naprawdę wszystko sprowadza się do uderzania w guzior, pominięcia animacji. A to tylko po to, by zobaczyć, jak zbieramy bęcki.
A gdy już jakimś magicznym cudem uda nam się czasem wygrać, to okazuje się, iż nie wygraliśmy całej obstawianej sumy. To znaczy, jeśli obstawialiśmy dwa tysiące i przegramy, tracimy całe dwa tysiące, ale jeśli obstawialiśmy dwa tysiące i wygramy, to dostaniemy może stówkę. No chyba że wybierzemy sobie jakiegoś tam najsilniejszego przeciwnika z wszelkich możliwych, z którym nie mamy najmniejszych szans na wygraną, wtedy wygramy może ponad tysiaka, jeśli obstawialiśmy dwa. Co za gówno!
合図で一斉攻撃するぞ。慌てるな。よし、今だ。
Wprawdzie wprowadzono tu specjalne tokeny, które pozwalają nam ulepszać nasz sprzęt, zamiast kupować nowy.
Ale podobnie jak z gotówką, nie dostajemy ich za wiele. I jedynym sposobem na zdobycie dodatkowych jest wejście do specjalnego symulatora, który generuje zestaw losowych poziomów, na których istnieje bardzo mała szansa na odnalezienie jednego od czasu do czasu. Wykonałem trzy podejścia po pół godziny każde, awansując na dość wysokie poziomy lochów. I zdobyłem w ten sposób zawrotne dwa tokeny. Normalnie szał ciał i grzybnia z patatajnią.
Tak więc, by zwiększyć swoje szanse przed wyjątkowo trudnymi poziomami, odpalam sobie film na telewizorze, jednocześnie grę trzymając na mniejszym monitorze. Znajduję sobie jakiegoś gościa, którego regularnie jestem w stanie pokonać przy jednoczesnym w miarę sensownym zysku i tak też oglądając film nieustannie naciskam X na kontrolerze, by pomijać wszelkie animacje kolejek i tak dalej, wygrywając małą sumę raz za razem. I tak też przez godzinę do półtorej nieustannego uderzania kciukiem w guzior krzyżyka, by pominąć kolejne animacje. No aż dziwne, że mój kciuk nie osiągnął już poziom Super Saiyana, czy jak to się tam nazywa w kolejnych odsłonach Dragon Balla, nie wiem, Mega Saiyan, Super Duper Saiyan, Bogowy, Duper Duper Naruto, czy... Yy.
Ugh. Brother, ugh.
Możecie się zastanawiać, dlaczego tak bardzo podkreślam te wszystkie małe bolączki, które przecież niewiele mają wspólnego z główną kampanią. Ponieważ ta jest bardzo wymagająca. Zdecydowanie najtrudniejsza w serii. Wrogowie zawsze będą mieli przewagę liczebną, nawet kilkukrotną, a jeśli nie zainwestujemy w sprzęt, to i techniczną. Sztuczna inteligencja została również bardzo dopieszczona, przez co nasz mechanik będzie często obierany jako cel priorytetowy. I w przeciwieństwie do Poczty Polskiej nie mamy co liczyć na awizo. Nie zliczę, ile to razy udało mi się wygrać o włos lub restartowałem dany scenariusz, ponieważ w pierwszych turach traciłem mechanika lub snajpera. I żebyśmy się dobrze zrozumieli. Wysoki poziom trudności sam w sobie jest dla mnie w tym przypadku ogromną zaletą. Jednak w chwili, gdy czuję, iż trudność bierze się stąd, że nie jestem w stanie nadążyć za wrogiem z ulepszeniami sprzętu, zaczynam mieć pewien problem. Kolejnym znaczącym dla mnie problemem jest na pozór bardzo drobna zmiana, która znacznie wpływa na długość kolejnych batalii. I absolutnie nic więcej. W części czwartej wprowadzono bardzo ciekawą mechanikę pozwalającą nam łączyć naszych pilotów w zespoły. Dzięki temu, gdy atakuje jeden, a reszta zespołu ma jego cel w swym zasięgu oraz zapasowe punkty akcji, dołączą oni do ataku. Jest to zdecydowanie super mechanika, która sprawia, iż musimy myśleć na kilka ruchów do przodu, tak by zoptymalizować ataki każdego naszego pilota. Tutaj położono na tę mechanikę jeszcze większy nacisk, ale w celu zbalansowania zmasowanego ostrzału, jaki możemy przeprowadzić, bardzo zredukowano obrażenia zadawane przez bronie wszelkiego rodzaju.
Przy jednoczesnym zwiększeniu wytrzymałości mechów. Jednako sprawia to, iż wcześniej często najpotężniejsze ataki, czyli artyleria oraz rakiety, które balansowane były koniecznością przeładowywania, ciężarem, jak i możliwością wyprucia się podczas walki z zapasu amunicji, teraz, zachowując te wszelkie słabości, są najsłabszymi broniami w grze. Nie mogą bowiem podpinać się pod ataki łączone, a im również ekstremalnie obniżono skuteczność. Do tego stopnia, że kolejne trafienia nie są w stanie zniszczyć nawet jednego elementu wrogiego mecha.
Jeszcze w części trzeciej jedno trafienie rakietą potrafiło zdjąć większość wytrzymałości trafionej części, a jeśli nam się poszczęściło i wystrzeliliśmy całą salwę, to bardzo często zdjąć z miejsca całego wrogiego mecha. To nas zmuszało do obierania takich wrogów jako cel priorytetowy oraz sprawiało, iż tarcze były fantastycznym, a wręcz obowiązkowym elementem wyposażenia. Tutaj natomiast rakiety są równie skuteczne co mokry pierd po szpinaku. A jeśli już jesteśmy przy fantastycznych mechanikach najlepszego taktycznego er pe gie w historii, to bardzo brakuje mi w tej części możliwości wychodzenia z mecha tak, by wsiadać do wrogich, albo po prostu zabijania wrogiego pilota bez niszczenia jego maszyny.
Co pragnę przez to całe moje narzekanie powiedzieć, to że Front Mission pięć jest bardzo dobrą grą taktyczną. Po prostu nieświetną i zdecydowanie niedoskonałą. Są tu świetne pomysły, jak na przykład możliwość przeglądania nowych rekrutów i wcielania ich do naszej ekipy, czy przede wszystkim powrót możliwości wybierania różnych podejść do tego samego zadania, co wcześniej było możliwe jedynie w trójce, najlepszej z najlepszych gier taktycznych. Kreatywni bossowie, czy chwilami uczciwie wysoki poziom trudności są na plus, ale cholera, z powodu głupich decyzji twórców walki zbyt często będą się tu bardzo dłużyć, a brak gotówki jest sztucznym i często nieuczciwym utrudnieniem zmuszającym nas do upierdliwego pseudo-grindu w najgorszej minigrze na wschód od Blitzballa, jaką kiedykolwiek widziałem. Front Mission pięć, jako dość późna gra na PlayStation dwa, jest naprawdę śliczna. Efekty pogodowe, zwłaszcza podczas tropikalnej ulewy, robią wrażenie. Podobnie jak to, iż jesteśmy w stanie bardzo oddalić kamerę, a gra utrzymuje detale otoczenia, jak i jednostek.
Najbardziej imponuje mi jednak kwestia samych postaci. Te bowiem są bogate w detale, świetnie animowane, a okazji do oglądania ich interakcji jest pełno za sprawą masy cutscenek. Wprawdzie mogę troszkę kręcić nosem na chwilami zbyt szaroburą kolorystykę, ale to już chyba tradycja tej serii. W każdym razie tym, na co chciałbym zwrócić szczególną uwagę, jest najlepsza muzyka, jaka kiedykolwiek przygrywała nam podczas turowych walk wielkimi mechami.
Zazwyczaj po jakimś czasie po prostu wyciszam gry tego gatunku, by posłuchać sobie podcastu czy coś takiego, a najczęściej po prostu nadrobić filmy z kanału Red Letter Media. No, nie tym razem!
Nie dość, że jeszcze nigdy nie mieliśmy tak soczystych odgłosów wystrzałów, to ta muzyka robi świetną robotę. Kozackie, prawda? A najlepsze jest to, iż jest bardzo różnorodna. Dla przykładu, podczas siedzenia w symulatorze przygrywać nam będzie wręcz coś takiego klubowego, pasującego bardziej do serii Wipeout. Front Mission już od dekad jest ulubioną serią fanów gatunku turowych gier taktycznych. Jej niezrównane możliwości kustomizacji, głęboki, wymagający system walki oraz przeważnie wciągające historie biją na głowę całą konkurencję. Oczywiście, jak w każdej podobnie obszernej serii, mamy tu tytuły lepsze i gorsze. Do najlepszych wciąż zalicza się część trzecia, podczas gdy najmniej znana przez zachodnich fanów piąteczka, z bólem muszę przyznać, iż jest jej najsłabszą odsłoną. Nie znaczy to, iż mamy tu do czynienia z grą kiepską, albo też średnią. Jest to wciąż bardzo dobra gra i nie zdziwiłbym się, gdyby znalazły się osoby stawiające ją wyżej nad piedestale od chociażby jedynki czy dwójki. Dla mnie osobiście jednak decyzja o zwiększeniu wytrzymałości jednostek przy jednoczesnym zmniejszeniu zadawanych obrażeń, tak aby sztucznie wymusić łączenie jednostek w oddziały, jest dalece nietrafiona. W czwóreczce zostało to wykonane lepiej, gdyż tworzenie takich oddziałów było bardziej skomplikowane, a wręcz nie zawsze opłacalne, przez co gdy już dochodziło do wywołania wzajemnej akcji, efekt był dla nas przyjemniejszy w obserwacji. Tutaj z kolei jesteśmy do tego zwyczajnie zmuszeni.
Przez co jednostki, które nie są w stanie podłączyć się pod ten system, stają się jedynie obciążeniem dla reszty. A co najgorsze, zbytnio wydłuża to czas trwania kolejnych walk. Jest to irytujące do tego stopnia, iż Front Mission pięć to pierwsza, a zarazem jedyna część serii, w której pomijałem animację, tak aby zaoszczędzić chociaż te parę minut. Podobnież skrytykować muszę sztuczne głodzenie nas gotówką na nowy sprzęt oraz ulepszenia starego. Zmusza to nas do najgorszego grindu, jaki w życiu zaznałem, albo męczenie się ze znacznie silniejszymi przeciwnikami. Ja nie chcę przez to powiedzieć, iż walka w tej grze jest zła, kiepska czy coś podobnego. Po prostu nie jest najlepsza. Wątpię, by ktoś odszedł od tej gry jakoś specjalnie niezadowolony, ale kurde, wybitna trójka czy świetna czwórka pozwalały nam na bawienie się przeróżnymi taktykami, miksowanie ich czy robienie czegokolwiek, na co mieliśmy ochotę. A tak długo jak wykazaliśmy się zrozumieniem mechanik, było to skuteczne. Tutaj musisz grać ściśle według zasad gry, albo dostaniesz po tyłku. No i fabuła również mogłaby być lepsza. Podoba mi się pomysł takiego domknięcia i wzbogacenia znanych fanom serii wątków. Nasz główny bohater również jest zwyczajnie kozacki, ale można było dodać tu coś więcej. Można było postawić przeciwko naszej drużynie bohaterów z poprzednich gier, albo wręcz wspomagać ich zza kulis. Ten pomysł miał po prostu większy potencjał. I przez takie jego zmarnowanie odszedłem od tej gry nie do końca najedzony i z wielką ochotą na deser, którego nie dostałem.
W skrócie, gra jest dobra, ale tylko dla fanów serii i tylko do zostawienia na sam jej koniec. No kurde, jakoś krótko to wszystko trwało, a nie wiem, co jeszcze miałbym powiedzieć. E, może subskrybujcie, bo jeszcze tylko trochę subskrypcji brakuje mi do dwóch milionów. Nie zapomnijcie też o zostawieniu łapki w górę, bo jeśli zdobędziemy trzysta milionów łapek w górę, to coś tam magicznego się stanie. I trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć!